Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy wegańską wersję kurczaka K F C. Zaczynamy. A tradycyjnie listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Przepis jest naprawdę banalnie prosty, ale jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach i tutaj jest właśnie ten, ta skomplikowana część, czyli ilość tych przypraw. Jest naprawdę ich dużo, ale nie omińcie żadnej, ponieważ to jest, y, mieszanka, która została w pewnym momencie pokazana, y, przez K F C i dużo osób jakby już ją dopracowywało. E, możecie ją zrobić na przykład w większej ilości, tak żeby po prostu nie robić tego za każdym razem, bo to rzeczywiście jest denerwujące szukanie tych wszystkich ziół i, e, i mieszanie. Także zróbcie sobie na przykład ten przepis razy cztery, razy pięć. Będziecie mieli taki miks gotowy w szafce. Możecie na przykład taki miks zrobić tylko i wyłącznie przyprawy, a mąkę osobno. I wtedy na przykład nie zawsze będziecie chcieli używać tego miksu w połączeniu z mąką, więc sam miks przyprawowy będzie czekał w słoiczku, a wtedy, kiedy będziecie potrzebowali, dorzućcie mąkę. Tofu zamroziłem przez noc, rozmroziłem i to gwarantuje taką specyficzną strukturę właśnie tego produktu. Ona będzie kompletnie inna niż świeże tofu, także zróbcie dokładnie tak, jak teraz Wam tłumaczę. I należy dokładnie odcisnąć, tak żeby cały ten płyn został w misce, żebyśmy mieli sam suchy produkt. To jest właśnie ta woda, która normalnie byłaby połączona jakby w strukturze tofu, a przez to, że zamroziliśmy tofu, to ją teraz wydobywamy i właśnie tak przygotowany tofu będzie miał taką gąbczastą strukturę, która raz, że będzie świetnie chłonęła smaki, a dwa, będzie w strukturze właśnie przypominać nieco kurczaka. Przekładam kawałki tofu do miski. Podsypuję delikatnie tą mąką z przyprawami, tak żeby część tofu została dobrze obtoczona. Teraz musimy opanierować, e, tak przygotowane tofu. To danie pochodzi z południa Stanów Zjednoczonych i tam oryginalnie właśnie do panierowania smażonego kurczaka używa się maślanki, ale możemy użyć na przykład roślinnego jogurtu, takiego niezbyt, e, słodkiego. E, I właśnie to jest to, czego dzisiaj używam. Także maczam tofu w jogurcie, obtaczam dokładnie w tej naszej mące z ogromną ilością przypraw i wykładam na talerz.
Mamy nagrzany olej. Pamiętajcie, że jak smażycie w głębokim tłuszczu, to tak naprawdę olej powinien być w jednej trzeciej, jednej czwartej wysokości garnka, ponieważ w przeciwnym wypadku Wam może kompletnie wykipieć i Was oparzyć. I wrzucam tofu a la kurczak. O, już. Kurczak usmażony. Ja sobie przygotowałem wegański majonez z odrobiną ostrego sosu. Możecie użyć sriraczy albo chipotle, albo jakiegokolwiek ostrego sosu, albo po prostu zwykłego majonezu nawet z odrobiną cytryny i skórki też się tutaj nada. Mm, nie mogę się doczekać. Mm. Naprawdę smakuje właśnie jak K F C. Tekstura tofu bardzo tutaj fajnie wyszła dzięki temu mrożeniu. Jezu, to jest naprawdę dobre. Dajcie mi znać, jak Wam wyszło. Czy dajecie się oszukać, że to K F C. Zasubskrybujcie kanał i odwiedźcie mego Instagrama. Cześć! Mm.